Nie, fryzurę popsuję, no. Show must go on.
Lecimy, proszę.
Action!
Zmęczyłem się.
And action!
O, bardzo fajnie. Kręć, kręć, kręć.
Tak, przytrzymam.
W ogóle potrzebuję pomocy, widzę. No ale postój sobie z tym takim 5 minut.
Nazywam się Robert Lewandowski, tak? Dobra. Jak ja się nazywam? Czyli mówisz cześć. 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 Cześć, nazywam się Robert Lewandowski.
Z uśmiechem.
Ale z uśmiechem ciężko zacząć. Cześć, nazywam się Robert Lewandowski. Chyba coś będzie z tego.
Następny.
Dobra, co tam teraz?
Gram w polskiej reprezentacji i jestem napastnikiem Borussii Dortmund.
A, gram w reprezentacji Polski. Gram w reprezentacji Polski. Jestem napastnikiem Borussii Dortmund.
Okej było?
Tak, dobra.
Dobra, to mamy.
Teraz czas na ciebie. Ty też możesz zostać wielkim piłkarzem.
Możesz nawet jakiegoś, wiesz, gestu użyć, nie? Teraz czas na ciebie. Ty też możesz zostać wielkim piłkarzem.
Akcja. Dobra, dobra, spokojnie. Akcja.
Teraz czas... <laughs> Rozproszyłem się, no. Teraz czas dla ciebie. Źle powiedziałem. Teraz czas dla ciebie. Ty też możesz zostać wielkim piłkarzem. Podejmij wyzwanie i mierz wysoko z Disney XD. Ja się tylko głowę odwracam? Czy bardziej się tak ten?
Super, jasne.
Zimno się robi.
Akcja!
Teraz czas dla ciebie. <laughs> Sorry. Teraz czas dla ciebie. Ty też możesz zostać wielkim piłkarzem. Podejmij wyzwanie i mierz wysoko z Disney XD. To ktoś musi mi coś <laughs> rozśmieszyć.
Teraz nam zależy, żebyś zrobił jakąś ładną przewrotkę.
No dobra, czyli coś mam się rzucić.
Dobra, zacznijmy od tej przewrotki. Może za chwilkę nam coś się rozgrzejemy znowu i tak. Gotowi? Kamera? Akcja!
Thank you very much, man. We'll catch you soon. Okay, thanks, bye.
Thank you very much.